Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Nie sądźcie, że przyszedłem znieść prawo albo proroków. Nie przyszedłem znieść, ale wypełnić. Zaprawdę bowiem powiadam wam, dopóki niebo i ziemia nie przeminą, ani jedna jota, ani jedna kreska nie zmieni się w prawie, aż się wszystko spełni. Ktokolwiek więc zniósłby jedno z tych przykazań, choćby najmniejsze, i uczyłby tak ludzi, ten będzie najmniejszy w Królestwie Niebieskim. A kto je wypełnia i uczy wypełniać, ten będzie wielki w Królestwie Niebieskim. Oto słowo Pańskie.
Kochani, ten fragment kazania na górze, bardzo ciekawe to jest słowo i bardzo łatwo też jest w tym słowie o nadinterpretację. Mamy sytuację taką, że Pana Jezusa oskarżano o to, że łamie prawo. Łamie prawo szabatu, które jest prawem wcześniejszym od dekalogu, pierwotnym wobec dekalogu, bo w siódmego dnia Bóg odpoczywał, dlatego w, w sobotę, czyli w szabat, nie było pracy. I Pan Jezus był oskarżany, że to prawo szabatu łamie, dlatego że w szabat uzdrawia, w szabat y, uczniowie chodzą i tak dalej. Bo ogólnie był, łamie tę zasadę. Potem łamie zasadę, że uczniowie, zasadę, prawo świątynne, że uczniowie spożywają te rzeczy, których nie powinni spożywać. Czy w Starym Testamencie to było, a, a Pan Jezus to pochwala, pokazuje, że było w tym coś dobrego. Potem, że nie zachowują postów. Uczniowie Jana zachowują posty, a uczniowie Jezusa nie zachowują postów. Mówiono o Panu Jezusie, że jest żarłokiem i pijakiem. Czyli skądś to się wzięło. To nie jest tak, że jego zachowanie, jego bycie u Zacheusza w domu, u celników sprawia, że były takie pogłoski. No i teraz stąd Pan Jezus tłumaczy, że chociaż widzicie to u mnie, że w szabat uzdrawiam, że moi uczniowie nie poszczą, chociaż widzicie to u nas, to zachowujemy prawo.
I to trzeba zrozumieć. To jest istota tego, co Pan Jezus mówi. Co więcej mówi, żadna jota nie będzie zmieniona. A przecież uzdrawia w szabat i pokazuje, że tak należy robić. Tylko Pan Jezus pokazuje w ten sposób, że to jest właśnie życie prawem. Że prawo to nie jest mierzenie linijką, czy w tą, czy w tą, czy dwa tysiące kroków, czy sto kroków. Tylko prawo to najpierw jest miłość. I wszystko podporządkowane miłości. Czyli prawo to nie jest mierzenie, a prawo to jest coś, co pomaga bardziej kochać. I dopóki z tego nie wyjdziemy, to ten fragment, ten fragment będziemy cał-, zawsze fałszywie interpretowali. Czyli żadna jota. To znaczy, że nie zabijaj, to znaczy też czapkę trzeba nosić. A jak jest zimno, to dwie czapki. A jak bardzo, to trzy. A jak ktoś chodzi bez, to chyba... To jest jota. To jest to, co będziemy tutaj teraz odmierzali jeden drugiemu i wymyślali, że, że to właśnie to jest to najważniejsze. Nie o to chodzi. Bo Pan Jezus w szabat uzdrawiał. I to Żydzi na to patrzyli i mówią, łamie prawo szabatu. A Pan Jezus robi to i mówi, nie łamie prawa szabatu. Czyniąc coś, co inni interpretują, to jest niezgodne z prawem. Kluczem do interpretowania prawa jest miłość, czyli Bóg. Kochaj drugiego, a dopiero potem każde przykazanie. I teraz y, dla Żydów takim głównym prawem, oprócz prawa szabatu, którego my chrześcijanie nie przestrzegamy, dlatego że w szabat, szabat to jest sobota, a nie niedziela, więc nie obowiązuje nas szabat, co jest, dlatego będziemy mieli największą herezję dla Żydów, a to jest prawo święte, więc już jest jakaś zmiana, ale ta zmiana to nie chodzi o to, że będziemy literalnie traktowali, no i zmieniliśmy sobotę na niedzielę. To nie ten kierunek, tylko miłość, a my widzimy, że wszystko się wypełnia w Chrystusie i On zmartwychwstał w niedzielę, więc przekroczył szabat. A drugim takim prawem ponad dekalogiem to jest obrzezanie.
I dekalogu, i obrzezania również nie mamy. Co więcej, jak jest pierwszy sobór w Jerozolimie, piętnasty rozdział Dziejów Apostolskich, gdzie była całe, całe rozważanie, czy zachowywać to najważniejsze prawo obrzezania, przymierza z Bogiem, czy nie zachowywać, uznali nie zachowywać. Nie nakładać nowych ciężarów. Poza tym, żeby nie składać ofiar bożkom, żeby chronić się od tego, co uduszone, od krwi i od nierządu. Więc nawet dekalog jest, nie jest tam ujęty, tylko rzeczy jeszcze sprzed dekalogu. To wszystko nam pokazuje, po co to mówię? To wszystko nam pokazuje, że patrzenie linijką na jakiekolwiek rzeczy, które wynikają z prawa, nie jest chrześcijaństwem. Na wszystko. Pan Bóg chce od nas więcej. Jeżeli będziemy mierzyli linijką, to w pewnym momencie powiemy, poświęciłam dziecku piętnaście minut, to i tak więcej niż inni rodzice i jestem w porządku rodzicem. Nie krzyczę na żonę, więc jestem w porządku mężem. A właściwie to krzyczeć to można, ale nie zdradzam żony, więc nie cudzołożę. Jestem w porządku mężem albo żoną. To, to nie jest wypełnienie woli Bożej. By, by tak, ale Bogu chodzi o coś innego. To mamy zachowywać, ale chodzi Bogu o coś innego. I to zrozumienie, że Bóg chce więcej, dużo więcej, chce, żebyśmy życie oddali, a nie, że ja, ja cię nie zdradzam, to jestem w porządku. Ja nie kradnę, więc jestem w porządku. Znamy takie myślenie. Z czego mam się spowiadać? Nikogo nie zabiłem, nie kradnę i jestem wierny żonie. To z czego mam się spowiadać? Tak mówią niektórzy. Ale to jest właśnie mierzenie, mierzenie linijką, co sprawia, że ja się czuję przed Bogiem usprawiedliwiony, że jestem w porządku. A wobec Boga nikt z nas nie jest usprawiedliwiony przez nasze czyny, tylko to On za nas oddał życie. I to jest ta logika, tylko w Bogu jest wszystko. Tylko z Nim. Święty Ignacy, mówiąc o, o dekalogu, on ma na drugim tygodniu trzy stopnie pokory, które nazywamy dzisiaj trzema stopniami miłości. To pokazuje, że zachowywanie dekalogu jest pierwszym stopniem pokory, pierwszym stopniem miłości. A jeszcze jest drugi i trzeci.
To jest, jak, to jest minimum. I to, to jest minimum. Yy, teraz nie chodzi, że o, to ja już zachowuję minimum, żebyśmy tak patrzyli. Nie. To ma być, a mamy myśleć o czymś innym. Człowiek wiary zachowuje przykazania, żyje nimi, ale przykazania nie są centrum mojej uwagi. Centrum mojej uwagi jest pełnić wolę Bożą. On mnie zaprasza nieustannie do czegoś więcej. I nie będę usprawiedliwiony, że coś zrobiłem już wystarczająco albo dobrze, bo zawsze można kochać mocniej. I, i tego uczy Pan Jezus. To jest trudne, żeby sobie to w głowie ułożyć, dlatego że przyjdzie sytuacja, czy jakieś pytanie, czy znajdziemy się i będziemy znowu odpowiadali mierząc. Jest w porządku, bo byłem w kościele w niedzielę. No więc jestem w porządku, jeśli chodzi o tę niedzielę. No i to myślenie się wkrada. Bogu chodzi o więcej niż o mszę świętą w niedzielę. On chce być z nami w niedzielę. Chce z nami świętować w niedzielę. Ale przychodzi niedziela i ojejciu, nie byłem jeszcze na mszy świętej. Tak, mam być na mszy świętej, bo zaraz może być to samo oskarżenie co do Pana Jezusa. To co, nie musimy być w niedzielę na mszy świętej? To co, nie wszystkie przykazania trzeba zachowywać? Nie ten kierunek myślenia. Mam być cały dla Boga. To ma być dzień z Bogiem, gdzie On nas bardziej karmi. Małżeństwo to jest nie tylko niezdradzanie, a to jest dbanie o relacje, dbanie o przyjaźń. Bycie z rodzicami to nie jest tylko zachowanie czwartego przykazania. Tam jest coś więcej, do czego jesteśmy zaproszeni. I tak jest ze wszystkim, czego uczy nas, nas Bóg. Także kończąc, niech ta Ewangelia, jakby zainspirowani tą Ewangelią, próbujmy nieustannie łączyć w sobie. Jezus jest oskarżany o łamanie prawa i według Żydów je łamie, bo to nie jest tak, że go nie łamie według Żydów, tylko łamie to prawo. A jednocześnie Pan Jezus mówi, w prawie nic nie będzie zmienione, ani jedna jota. Przychodzi sobór po śmierci Jezusa i mówi tylko cztery rzeczy do zachowania. I to jest ta sam, to samo Pismo Święte. I to nam się musi skleić w głowie, w sercu. Jak nam się to połączy, to wejdziemy na tę drogę, gdzie Jezus wypełnia prawo. Pokazuje, że ono tak, ale jest droga miłości, która jest czymś nieporównywalnie więcej, która nie niszczy prawa, ale je wypełnia, żeby prawem nie myśleć, zachowywać, ale miłość jest większa. Amen.
Powstańmy, żeby powierzyć Bogu intencje, które są w naszych sercach. Prosimy Cię, Boże, abyś umacniał Kościół, który tworzymy. Umacnij Ojca Świętego, naszych biskupów, kapłanów. Ciebie prosimy. Prosimy Cię, Panie, abyśmy zawsze chcieli magis, chcieli więcej, do czego nas zapraszasz. Ciebie prosimy. Oddajemy Tobie, Boże, osoby, które mają myślenie według prawa i są tym umęczone ciągłymi wyrzutami, ciągłym szukaniem miłości. Prosimy Cię, aby, aby w każdej z takich osób wy, znalazło się, wypełniło się prawo. Ciebie prosimy. Powierzamy Ci Agatę, Jacka, ich dziecko. Prosimy o szczęśliwe rozwiązanie i opiekę Twoją, Boże, dla nich zdrowie. Ciebie prosimy. Za zmarłych, za Tadeusza, Mariusza, daj im, Boże, życie wieczne. Ciebie prosimy. Powierzamy Ci też tych, którzy chorują, chorych z naszych rodzin, z wspólnot. Prosimy dla nich o zdrowie. Ciebie prosimy. Przyjmij nas, dobry Boże, i przemieniaj, bo Ty żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Bardzo dziękuję za to, że wysłuchaliście tego kazania, że pomodliliście się razem z nami. Proszę Was o to, żebyście dali kciuka w górę. Jeżeli ktoś z Was nie subskrybował naszego kanału, zróbcie to koniecznie. Jeżeli możecie dać nam wsparcie na robienie transmisji internetowych, to do tego Was bardzo zachęcam. Możecie to zrobić w opisie tego filmu. Macie linki do szybkiego wsparcia, czy to przelewem błyskawicznym, czy kartą. I dzięki Waszemu wsparciu możemy transmitować to, ponieważ to się wiąże z tym, że jest sprzęt, że jest obsługa tego sprzętu i to wszystko ponosi koszty. A chcemy robić coraz więcej transmisji. Dzięki za każdy grosz z Waszej strony. Do zobaczenia.